Cześć, Michał tutaj. Jeśli chcesz zostać D J-em, to muszę Ci o tym powiedzieć, a mianowicie na co może być narażona Twoja psychika podczas tego, gdy będziesz D J-em. Czyli co musi znosić psychika D J-a w trakcie jego występu, w trakcie jego grania, pobytu za konsoletą. No bo jeśli chcesz nim być, to na pewno Cię też w mniejszym lub większym stopniu mogą spotkać te zjawiska, o których Ci dzisiaj powiem. Być może nie są to zjawiska, które się powtarzają co imprezę, ale powtarzają się bardzo często i z biegiem czasu doszedłem do wniosku, że to są chyba zachowania naturalne, ludzkie, które potrafią się regularnie powtarzać, także również i Ty możesz na nie natrafić. Na sam początek jedno z moich ulubionych, czyli podchodzi ktoś do Ciebie w trakcie imprezy i mówi: zagraj coś fajnego. A jak go zapytasz konkretnie, co chciałbyś, żeby Ci zagrać, jaki utwór, no nie wiem, zagraj coś fajnego. Ty jesteś D J-em, ty się powinieneś na tym znać, ty wiesz, co jest fajne, co i jak grać. No i bądź tu mądry i zagraj coś fajnego temu komuś, żeby go zadowolić niejako. Kolejnym takim, ja to nazwałem swego już rodza-, nadałem temu nazwę, jaka to melodia, no bo zdarzają się ludzie, którzy przychodzą, wiesz, ty skupiony, słuchawki na uszach, zgrywasz jakieś tam utwory, oni podchodzą, wieszają ci się na karku i nucą ci tam coś do ucha, jakiś utwór, który by oczywiście chcieli, coś tam sobie nucą, po-, jakieś mówią wyrywkowe słowa, niekiedy gdzieś tam jakieś, wiesz, nawet nie tyle nucą, a opisują. Na przykład przychodzi ktoś i mówi, zagraj ten utwór, co tam jest teraz ta taka trąbka, ten taki saksofon, co jest teraz na czasie, wszędzie grają. A przychodzi na przykład okres wakacyjny, gdzie co drugi utwór jest saksofonem, bo to jest jakiś tam powiedzmy element muzyki, czy też linia melodyjna, która występuje w wakacyjnych utworach i ty się zaczynasz głowić, jaki utwór, w którym jest saksofon, a on do, do ciebie mówi, no ten, gdzie, co gra, gdzie grają wszędzie, tam jest trąbka, czy tam taki saksofon. No i ty wtedy już to jest program jaka to melodia, poziom hard, bo musisz wiedzieć, co to za utwór i musisz go niejako mu zagrać. Znaczy musisz, nie musisz, warto by było, bo inaczej nie, to cię jeszcze, jak będzie jakiś mało kulturalny, to cię zwyzywa i obrażony pójdzie. Także jaka ta melodia to jest bardzo częsta powtarzająca się sytuacja. W momencie, gdy ludzie nawet nie znają tytułu, nie znają wykonawcy, ale przychodzą, proszą o jakiś utwór, nucą, śpiewają, rzucają jakieś wyrywkowe teksty. Kolejnym to, jak już ktoś do ciebie przyjdzie, ma sprecyzowany już ten swój hicior i tak zwany utwór jego, który jest jego ukochanym, najulubieńszym, jedynym chyba na świecie, no i zamawia tobie ten utwór. Oczywiście nie mam nic, nie mam nic do tego, nie ma nic złego, żeby ktoś sobie zamówił jakiś utwór, no i mu go zagram, tak?
Tylko trafiają się tacy ludzie, którzy przyjdą powiedzmy za pół godziny lub też za godzinę i znowu proszą o ten utwór. Okej, może i zagrasz go drugi raz, no ale już dwa razy ten sam utwór na imprezie, to ktoś może powiedzieć i przyjść, co ty nie masz innej muzyki, że grasz ciągle to samo. No to mówię, te dwa razy to jeszcze okej, może i puszczę. Ale są tacy ludzie, co uwierz mi naprawdę, co trzydzieści minut potrafią przyjść i prosić o ten sam utwór. Jakby nie było innej muzyki na świecie. Ja rozumiem, że to jest ich ulubiony utwór, że być może to jest jego ulubiony hicior, e, utwór jakiś życia, marzeń, cokolwiek, no ale całą imprezę co pół godziny ciągle ten utwór, no i wiesz, ty puścisz raz, puścisz go drugi raz, a ta osoba potrafi przyjść trzeci, czwarty, piąty i któryś raz z kolei i zamówić ten sam utwór. Także na takie sytuacje również musisz się przygotować i również mogą się takie przytrafić, jak będziesz D J-em. Kolejna taka sytuacja, która się również nagminnie potrafi powtarzać, to końcówka imprezy, być może godzina czwarta, piąta, w zależności do której masz imprezę i ktoś do ciebie przychodzi lub też stoi przed konsolą na parkiecie i krzyczy mało albo jeszcze. I ty być może puścisz mu ten bis, czyli tak zwany jeszcze jeden utwór, on zakończysz już po tym utworze, również pożegnasz wszystkich, zakończysz imprezę, on krzyczy dalej jeszcze. Albo ona, bo to nie ma znaczenia. Znaczy to nie jest powiedziane, że to musi być oczywiście płeć tylko męska. I ci krzyczy jeszcze. I ile byś nie zagrał tak zwanych bisów, tak zwanych jeszcze, to będzie mało. Także trafiają się tacy ludzie, którzy są nie do zdarcia. Ile by im nie było, jest zawsze mało, także na to również musisz być przygotowany niejako, że będą ci mogli krzyczeć jeszcze, jeszcze, jeszcze i tak do upadłego. Ty być może już jesteś, znaczy ta impreza trwa osiem, dziesięć, dwanaście godzin, ty jesteś za tą konsoletą, padasz na twarz, a taka osoba będzie ci krzyczeć jeszcze, jeszcze i jak nie zagrasz jej tego, a w ogóle, w ogóle jak nie zagrasz tego jeszcze, to będziesz najgorszym D J-em, jeszcze cię może zwyzywać <laughs> i nie wiadomo do czego może dojść. Tak na koniec jeszcze ci przyjdzie, powie, że to była najsłabsza impreza, na której była, albo ta w ogóle ty jesteś najsłabszym D J-em, jakiego kiedykolwiek widziała, czy widział ta osoba, w zależności jaki będzie płci. Także niektórzy ludzie mają niespożyte energii, czy też nie, niespożyte zasoby energii na imprezie i nieważne, którą ty jesteś już godzinę na nogach, nieważne ile ta impreza trwa, oni mogą ci krzyczeć dalej jeszcze, mogą ci krzyczeć dalej bis. Także na to też warto się przygotować. Zdarzają się też również takie sytuacje, nie ma znaczenia, czy to w klubie, czy na imprezie okolicznościowej, że ktoś ci przyjdzie i powie do ciebie: weź to chłopie ścisz, bo tak dudni, że mi mózg rozsadza. To oczywiście powiedziałem takim pół żartem, pół serio, w takiej przenośni, bo to może być w różnej formie powiedziane. Niekiedy przychodzą właśnie, mówią tak jak ci powiedziałem to dosłownie, niekiedy powiedzą ci kulturalniej, czy możesz to ściszyć, a niekiedy przyjdzie ktoś i powie weź to ścisz, bo to tak głośno gra, że nic nie słychać. No i na przykład zastosujesz się do jego uwagi, bo stwierdzisz, że ty, no faktycznie, może ja gram za głośno.
Ściszysz, to przyjdzie zaraz druga osoba, może się taka przytrafić i powie do ciebie: chłopie, weź to podgłoś, bo jest impreza, ma być głośno. No i ty wtedy niejako jesteś między młotem a kowadłem, no bo tu jak ściszysz, to znaczy jak dasz głośniej, to jest źle, jak ściszysz, jest źle. Dlatego tutaj jest też pojęciem względnym poziom głośności, zrób ciszej, zrób głośniej. Także dla jednego jest yy, zrób, znaczy dla jednego jest za głośno, a dru- dla drugiego jest za cicho. Także jeszcze się taki nie urodził, co by każdemu dogodził. Jeszcze z takich sytuacji, co się często powtarzają, to tworzą się niejako też yy, grupy tematyczne, być może no, grupki osób, którzy lubują się w jakiejś tam kategorii muzycznej, w jakimś tam guście muzycznym. Ja oczywiście nie mówię, że to jest złe, bo każdy ma jakieś swoje upodobania. Tak? O gustach się nie dyskutuje i każdy może sobie lubić, jak, jaki tam nurt muzyczny mu się tylko podoba. Tylko dochodzi też do takiej sytuacji, że potrafi ci przyjść grupa ludzi, czy też wysłannik, <laughs> przedstawiciel tej grupy ludzi i powiedzieć: zagraj na przykład coś z jakiegoś danego gatunku <clears throat> muzycznego. Okej, stwierdzasz, że to nie jest złe, pasuje do na przykład dzisiejszy, tematu dzisiejszej imprezy lub też do gatunku muzycznego, który panuje na dzisiejszej imprezie i to grasz. I ta grupa ludzi jest zadowolona, która oczywiście za, zamawiała ten nurt muzyczny, a zaraz się trafi jakaś grupa ludzi, która tego nie trawi. Przyjdzie i ci powie: weź to przełącz, bo tego się nie da słuchać. Mam tutaj chociażby na myśli taki gatunek muzyczny, jakim jest disco polo. Abstrahując już od tego, jaka jest moja opinia na ten temat gatunku, czy też nurtu muzycznego, zwał jak zwał, trafiają się tacy ludzie, którzy są oczywiście zwolennikami, trafiają się i przeciwnicy tego nurtu muzycznego i potrafią ci właśnie przyjść i w ogóle jeszcze najlepsze to potrafią się tak zachować na imprezie. To jest głównie taka uwaga, gdzie są imprezy z jednym parkietem. Bo jeśli w klubie masz na przykład podzielony ta, parkiet tematyczny albo imprezę nawet w hotelu podzieloną tematycznie, że masz dany te, na przykład lata tam osiemdziesiąte impreza, no to okej, to tam grasz tylko ten jeden gatunek muzyczny. W klubie masz salę klubową, to grasz jeden gatunek, ale gdy są sale z jednym parkietem, czy też jeden parkiet z y, muzy- muzyką wszelaką, czyli musisz grać wszystko dosłownie, no to właśnie mówię, że mogą się przytrafić takie grupy ludzi, że przyjdzie ci właśnie jedna lub kilka osób i zamówi na przykład to disco polo, powiedzmy już jak tak mówimy sobie na tym przykładzie, no bo oni to kochają i przy tym się bawią. Druga grupa ludzi może tego nienawidzić, przyjdą i powiedzą: weź to przełącz, tego się nie da słuchać, bo to jest w ogóle B. No i jak to przełączysz, to ta grupa ludzi, która się lubuje w tym disco polo, już nagle schodzi z parkietu, siedzi niejako obrażona w loży, czy tam za stołami, w zależności co to jest za sala czy lokal. No i obrażeni z grymasem na twarzy, bo ty nie chcesz grać disco polo. A jak grasz disco polo, to oni się z kolei bawią, a ci, co nie lubią disco polo, się nie bawią. I siedzą oni niejako obrażeni i mówią, że co to D J gra tylko ciągle disco polo.
Także już po raz kolejny powtórzę, jeszcze się taki nie urodzi, nie urodził, co by każdemu dogodził. Także to są właśnie też tego typu sytuacje, na które twoja psychika dobrze by było, żeby była przygotowana, jeśli chcesz zostać D J-em, jeśli dopiero zaczynasz swoją karierę D J-ską, jeśli wydaje ci się, że to jest taki łatwy chleb. Oczywiście są też zalety tej roboty, ale no, no, na ten temat nagram osobne wideo, bo to już nam się długie zrobi nagranie. Nie chcę, żeby to było też za długie, bo później nie będzie ci się chciało tego oglądać. Także te sytuacje, te zachowania, które ci dzisiaj wymieniłem, to są takie sytuacje, które się, można powiedzieć, na mojej drodze <laughs> często, często gęsto pojawiają, jak gram imprezę. No to się przytrafiają takie sytuacje, no i dochodzę do wniosku, że to jest chyba taka natura ludzka i po prostu bardzo często to się powtarza. Może nie nagminnie, ale na każdej imprezie zawsze kilka z tych sytuacji lub też tam jedna, dwie, które ci dzisiaj wymieniłem, potrafią się powtórzyć i niejako musisz być przygotowany na to, twoja psychika, bo to oddziałuje najbardziej, podejrzewam, na twoją psychikę, że możesz się stresować, możesz nie wiedzieć, takie, tak jak znajdować się w takiej sytuacji między młotem a kowadłem, no bo ci chcą głośniej, ci chcą ciszej, ci chcą disco polo, ci chcą Radio S K, ci chcą w ogóle jeszcze coś innego. I taką możesz mieć niekiedy wariację. Zagrasz disco polo, to z kolei przyjdą cię zwyzywać, powiedzą, co ty tutaj robisz, jaką, jakieś wiejskie dożynki. Nie zagrasz czegoś, kto ci coś zamówi, to czasami może być na ciebie obrażony, może być obraza majestatus, wyzywać cię. Jeśli będziesz miał gdzieś Facebooka, stronę internetową, obsmarować cię, że ten D J jest taki i taki, bo nie chciał mi tego zagrać, albo coś, nie chciał powiedzieć mojej dedykacji, pozdrowień, także na takie sytuacje również musisz być się przygotowany. No teraz to wiesz, mówię z uśmiechem na twarzy, ale też jak jestem podczas imprezy, natrafiam na takie sytuacje, to niejako czasami jestem zmieszany, ale do wszystkiego trzeba podejść z dystansem. Też często nie wiedziałem, jak się zachować, na, na początku zwłaszcza nie wiedziałem, tak, co robić. Teraz już bardziej mam, że tak powiem, ułożone zachowania odnośnie tych ludzi, ponieważ wiem, że te zachowania się powtarzają i to jest taka sytuacja, że na przykład ta osoba jest raz w roku na imprezie, a ja jestem powiedzmy co weekend na imprezie i ja jestem w takiej o tyle sytuacji dogodnej, że no niejako wiem, co na tej imprezie powinno być i co się powinno dziać i nie, już, już sobie może, no można tak, że nie pozwalam sobie do tego, żeby mi na, ktoś narzucał z góry, jak mam grać imprezę, albo mi tam, wiesz, jakiś scenariusz układa. Mam tu na myśli jakiegoś imprezowicza, bo jeśli jest to powiedzmy mój przełożony, mój zleceniodawca, no to okej, z nim oczywiście ustalam jakiś scenariusz, harmonogram imprezy, co gramy, kiedy, co i jak. Ale jeśli wiesz, zwykły gość bawiący przychodzi do mnie raz, drugi, okej, coś tam mu zagram, jakąś tam dedykację go powiem, ale jak on na molnie, nagminnie przychodzi, jeszcze momentami, wiesz, się unosi, zachowuje się jak, wiesz, czasami <laughs> dziecko obraża się, bo mu nie chcesz czegoś zagrać i w ogóle, no to to już tak z przymrużeniem oka traktuję Niekiedy i na to musisz być przygotowany, jeśli chcesz zostać D J-em. Okej, kończę, bo już się trochę dużo nagrania zrobiło, znaczy długi materiał, a to też nie chcę, żeby było zbyt długie, żeby, żeby to były takie treści, wiesz, yy, łatwo, łatwo i szybko strawne. Dzięki za uwagę, cześć.